Przesłuchanie. No, dla mnie Krystyna Janda to przesłuchanie, jeśli tak mogę powiedzieć, ale też pan, pani często mówi o tym, jak ten film y, był dla pani ważny i jest w zasadzie chyba najważniejszy w pani karierze.
Tak, ten film y, zmienił życie bardzo wielu ludzi. Moje też, dostałam zakaz pokazywania się w mediach publicznych, miałam zakaz grania w bardzo wielu miastach.
Mhm.
Byli tacy sekretarze partii, którzy mówili, Janda to w życiu nie wjedzie do tego województwa.
Ja jestem z pokolenia osiemdziesiąt dziewięć, czyli no, dorastałam w tym czasie, robiłam maturę w tym czasie, był okrągły stół, upadek muru berlińskiego, to wprawdzie, <laughs> wprawdzie nie w Polsce, ale związane z, z tym wszystkim, co się działo w tej części Europy.
No tak, tak.
Pierwsze częściowo wolne wybory. I czy w pani poczuciu myśmy wykorzystali ten potencjał?
Te trzydzieści lat były po prostu wspaniałe. Po zmianie ustroju właśnie mieliśmy wszyscy poczucie, że każdy, kto ma jakiś pomysł i kto chce pracować i kto chce naprawdę, ma jakąś ideę, może ją zrealizować. Wszystko było możliwe. E, także no ja otworzyłam fundację. Ja pamiętam, jak jechałam z panem premierem Mazowieckim kiedyś samochodem, bardzo długo z Warszawy do Krakowa w jakiejś sprawie i widziałam te takie tysiące reklam, które powstawały po tej zmianie, takie jajka sprzedam na tych płotach rysowane, takie przez ludzi. Tam. Ja mówię takie, panie premierze, mówię, to jest takie ohydne, to tak szpecie. On mówi, każdy taki baner to jest szczęście dla nas. To znaczy, że ludzie biorą inicjatywę w swoje ręce.
Że można, że można. Wreszcie można.
Także cieszmy się, a potem będziemy zajmować się, mówię, estetyką.
Mhm.
<laughs>